Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Wildcrafta. No i tak. Dzisiaj spróbujemy zajść w ciążę. Oczywiście mamy level 5, ale spróbujemy do tego 10. Będą to dwie części chyba nagrywane. Ale chyba tak wam mówię. O, zdobądź jest. Okej. No i co z tym? Dobra, potwierdź. Zacznij potwierdź. Nie wierzę, że to się tak nagrywało. Znaczy nie nagrywało, tylko tak. Dobra. Skóra. Kurde. Nie ma żadnego zwierzęcia. No dobra, jakoś to przeżyjemy. Dobra, jemy. Kowu, nie jedz. Zabijamy. Dobra. Idziemy po tamtego skunksa. Nie do ciebie. Dobra. Choroba. Sprawdzimy, czy tam nie są... No tak, są dwa tam skunksy, więc zabijamy naszego zająca. No Boże, nie pomagaj mi. Dobra. Dalej szukamy. Co mnie to tam obchodzi? Żeby mnie żaden z członków rodziny nie upolował. O wow, i ciekawe. Będzie zdrowo. Dobra. Idziemy tutaj. Skóra. No Boże! Ciągle tylko... Ciągle tylko te skóry i w ogóle. Ale jest bardzo piękna. Masz! Ja cierpliwie poczekam. Na razie mam tylko wilka, no nie. Chciałabym mieć teraz lisa.
Masz to coś. A masz, a masz. Kiedy ja w tym momencie mówię? Dobra. A co mnie to tam? Atakujemy. Ten to taki ślepy tamten. Dobra. Level 7. Tak szybko poziomy zleciały. A tamten skunks nawet tego nie zauważył, jak ja tego skunksa, którego teraz zabijam, atakowałam. Masz. Teraz to sprawdzę, który ma level kowu. A on ma level 5. Ja mam 7. Dobra. Zabijamy. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Masz ty wiewiórko. O kurde, dwie skrzynie będę miała. Skóra. No Boże! Czemu to nie mogło być zwierzę? Dobra, nie będę. Dalej tak robiła. Jeszcze tam, dobra. Nóż. To nie jest zdoro. Jest nowa aktualizacja w Wildcraft, bo są lwy. Ale wy o tym na pewno wiecie, więc nie muszę przypominać. Gdzie jest tamta? No, tam jest. To jest shop. Dobra, to my pójdziemy do shopa. Mam nadzieję, że nie ma żadnego członka rodziny. Ale nie ma. Z potwierdzeniem.
Bardzo dużo życia ma bus, czyli taki, wiecie, łoś zwierząt legendarnych. Ze zwierząt. No i właśnie to jest niebezpieczeństwo, czyli tu jest ten, tego, jakby to powiedzieć, ten nasz łoś. Ale nie idziemy go polować, zapolujemy, jak będziemy mieli trochę dużo życia. Dobra. A teraz idziemy na wiewiórki. O, coś tam widzę. Znowu shop. Ten sam członek rodziny. Dobra. Zabijemy. Jeszcze? Dobra. Jeszcze trochę czasu zostanie do poziomu 10. Tam też jest. Jakie w ogóle one są ślepe. Nie widzą, że ja kogoś zabijam. Teraz level 9. Hehe. Widzicie? Zobaczyć, czy zdobądź nie ma. Nie ma zdobądź. Ale zostało 7 minut na zdobądź. Czyli na zdobycie prezentu. Tam też jest lis. Tu są 3 lisy. A właściwie 4 członków rodziny. To nie będę podchodzić. Nie będę sprawdzać, jak ten dom wygląda, bo ponieważ mam na swoim telefonie, a właściwie 7 członków, 8, 9 członków rodziny. Hehe. Dobra, z tym się zgadzamy. Gdybym miała więcej życia, to by było super, bym mogła na nie zapolować. Co by tu zjeść? Kurde, ciągle lisy. Nie ma lepszej możliwości niż lisy. Po prostu nie ma i tak dalej, i tak dalej. Dobra, wejdziemy sobie do domu. Później już nie będzie tych lisów, tylko będzie co innego. Dobra. Znajdź swój dom. To tu jest mój dom. I tak, potrzebne nam są niektóre rzeczy. Właściwie jest potrzebna kolekcja. Albo tego, albo są potrzebne meble. Dobra.
Gdzie to było, co? Trochę mam takie coś. Nie no, nie będę tego ustawiać, ponieważ nie chce mi się. <laughs> Ale tam jak miałam w swoim telefonie Wildcrafta, to miałam 12 elementów mebli i nie wyobrażacie sobie, że jakbym miała 13, to już nic nie mogła wstawić. A właściwie jak się ma 12 elementów, to już żadnego dodatka. Praktycznie akcesoria, bo jeszcze tam mam akcesoria, które mogę oczywiście tam położyć. To są właśnie... Że co? Mało życia? Wyrównać kowu do poziomu... Co? Kowu? Nie, to niemożliwe. To jest niemożliwe. Dobra. Teraz to Kowu będzie dziewczyną. Ale nie śmiejcie się proszę, że Kowu teraz będzie płeć żeńską. Ponieważ... Bo słuchajcie, bo mnie też tak jest w rodzinie, że tata jest najmłodsza, a mama jest najstarsza, więc nie śmiejcie się proszę. A Avery będzie teraz tak kolekcja. Po prostu bądź żeńska rodzina, dobra. I teraz nazwijmy ją Kowu. Dobra. Dobra. To może być, dobra. I o, jeszcze zapomniałam, żeby sobie wejść w rodzinę Kowu. I to będzie Avery. No Boże, denna reklama. Okej, nie trzeba było aż tak długo czekać. Avery. Boże, zapomniałam tego. Dobra. I tu jest gra. Boże. 2 minuty i poczekamy sobie na sekundy. Okej, dobra. Okej, i zaraz nam się pokaże zdobądź. No jest. Dobra. Okej. Okej.
Jej, mam takie 4 skrzynki. Skóra. Skóra. Ubrania. Skóra. Zwierzę. Zdjęciówko. No i... O! Ta skóra. Lekcja. Dobra. Skorzystałem sobie z tego czegoś. Dobra. Jemy. Okej. Zjedzone. Dobra. To sobie tu. No okej, to mam nadzieję, że film Wam się spodobał, a komu się spodobał, dajcie koniecznie łapki w górę i subskrypcję. To pa!